Witajcie telewidzowie kolejnego dnia w Indiach i powiem Wam od razu na początek, że to była moja najgorsza nocka, jaką spędziłem w Indiach. Spałem już w hostelach tutaj w różnych. No i jak wiecie, część co mnie ogląda wcześniej, no to wie, że nie lubię najgorzej chrapania. Może być muzyka, mogą ludzie gdzieś tam gadać, może coś się dziać, światło może się palić, ja będę spał. Ale jak ktoś chrapie, no to jest najgorsza rzecz, jaka może być dla mnie. Ja się nie mogę wtedy skupić na spaniu, tylko skupiam się na tym, e, że ktoś chrapie. A że chłopak, takich dwóch chłopaków przyjechało, obaj ponad stówę, jeden to ze sto dwadzieścia, zgrzali trochę wczoraj, e, wypili sobie butelkę. No jak wypili butelkę, no to ten sto dwadzieścia kilo, no to leżał cały czas na plecach i cały czas zaciągał. I to takie melodie dawał, no nie mogłem się skupić. Serial sobie włączyłem, serial leciał, leciał. Przysnęłem z pół godziny, znowu mnie obudził. Później włączyłem sobie audiobooka jakiegoś. Też chrapie, chrapie, też przysnąłem. No maksymalnie to ze dwie godziny spałem dzisiejszej nocki, także e, jestem niewyspany, hmm, ale jakoś e, nie czuję się jakoś mega zmęczony przez to. Dzisiaj zmieniam miejscowość, e, idę teraz właśnie na jeepa. Mam pięćdziesiąt minut do odjazdu, z buta mam tam jakieś trzydzieści minut, ale nie wiem, czy się wyrobię, bo jeszcze muszę śniadanie zjeść, więc e, może jakąś taksówę wskoczę. Przede mną dzisiaj jakaś trasa około pięciu godzin, może trochę więcej, zależy, bo będę miał e, jedną przesiadkę, bo ten jeep, którym ja jadę, on nie dojeżdża do tej miejscowości, do której ja chcę. Jakbym chciał jechać od razu bezpośrednio, to musiałbym czekać aż do godziny pierwszej. E, więc nie ma sensu, bo jakbym czekał do godziny pierwszej, no to bym dojechał pewnie na zachód słońca albo już jakby było ciemno, więc tego też nie chcę, więc wybrałem ten jeep na siódmą trzydzieści. Spokojnie na tych ulicach, ale powiem Wam, że ja o szóstej rano to nigdy nie wstałem w Indiach. Jak na razie to knajpy pozamykane, te co widywałem w dzień, że były otwarte. Liczę, że tu za rogiem będzie knajpa otwarta, w której jadłem już wcześniej. No nie mówcie, że otwarte jest. I jeszcze ktoś jest i już karmią. Dobra, siadam tutaj u nich. Jadłem, ale ciekawe, czy mają, czy dopiero szykują tutaj, bo widzę, że nie ma momosów. O, dopiero ciasto szykują, jakaś herbata pewnie tylko. Niestety tylko herbata, placki smażone takie na oleju i e, dal, taki podobny do dala. Są ładne hotele, ale też są miejsca, w których ludzie żyją jeszcze tak. Do niektórych miejsc, gdzie są ulice, to gaz dowożą, ale jak są jakieś wąskie uliczki, albo jedna butla czy dwie potrzeba, no to wtedy szerpowie noszą. A tu widzę, że jakaś budowa. Cały kosz kamieni. A, to cały czas remontują tutaj ten deptak. O. Patrzcie, tu trochę tych kilogramów wejdzie do tego kosza. O, pan tutaj sprzedaje herbatę, ale do jedzenia to ja tutaj nic nie widzę. Wszystko pozamykane tutaj, patrzcie na dole. A tutaj były jakieś knajpeczki. Zejdę jeszcze jedną uliczkę niżej. Tam było tak bardziej lokalnie, mniej turystycznie, więc tam może coś mają. Tutaj też wszystko pozamykane po jednej i po drugiej stronie. Robota tu idzie, transport też, patrzcie, a śniadania nie mogę znaleźć. O, patrzcie, tam też pan dźwiga jakieś. Patrzcie, jaki transport.
To też nie jest jakieś chyba mega, mega ciężkie, tylko że duże. A buty jakieś używane pewnie, ciuchy, coś takiego. Patrzcie tutaj. Też kilka tych kartonów ładnych. Tam kolejny kolega poszedł. Tutaj te ziemniaki, cebule też, no to oni noszą, czasami zależy od worka, jeden albo dwa, no to wszystko trzeba rozładować i zanieść na górę. Zobaczcie na tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kartonów. Podpytałem, bo tak najlepiej lokalnego zapytać. Powiedział mi, że tutaj na rogu jest to otwarte i widzę, jest otwarte, no ale to też może być herbata i jakiś placek tylko. No i tyle z mojego śniadania, też tylko herbatę sprzedaję. Pół godziny mi zostało do odjazdu mojego jeepa, więc buta na pewno nie zdążę, więc muszę złapać. Tutaj widzę, jakieś stoją po drugiej stronie, zaraz podpytam. Tu jest fajnie, bo łapiecie sobie taksówkę i one są takie dzielone taksówki, nie że płacicie za całą. O, ten już mnie kolega tam łapie, dobra, idę mu pokazać, gdzie jadę. Z rana widzę tutaj sporo wojskowych ciężarówek jeździ. Panowie mówią, że nie ma do podziału takiej taksówy, tylko jak chcą, to mogą mnie podwieźć jako samego. Ale ja zaraz kogoś tu złapię na ulicy. Jedzie jakaś taksa. No i jestem, jadę za dwadzieścia pięć rupii, czyli to będzie około złotówki. Kolega jeszcze tutaj trąbi na ludzi, pewnie jeszcze ktoś się tutaj dosiądzie, bo tutaj nie ma miejsca już, jest moja torba, no i z przodu jest jeszcze jedno wolne. Jestem już na miejscu, nie widziałem tutaj restauracji otwartych, ale widzę, że jakieś sklepy są otwarte. To to coś w sklepie sobie kupię w razie co. Widzę, że tutaj coś jest, o nawet dwie są. Ale tu widzę jakieś słodkości, zaraz podpytam, co tutaj mają, bo to wiadomo, że jakieś placki pewnie dzisiaj tylko z rana. Jestem już w restauracji, biorę sobie puri sabji. To co było tam, tylko tutaj, o, patrz, tylko tutaj. E, no, muszę coś zjeść, więc już więcej nie będę szukał. Jest moja porcja, te placki. No właśnie chciałem uniknąć tych placków, bo te placki są na takim głębokim oleju smażone, więc one sporo kalorii mają. Niby tłuste, ale się wkręciłem, zjadłem dwa placki, jeszcze dolewka jest tego sabji zawsze, ja wziąłem dwie dolewki, e, także spoko. <clears throat> No i pan siedział taki, on wyglądał jak Nepalczyk, bo wiadomo, że tutaj ci ludzie z Nepalu i z Sikkim, ci tacy rodowici, to oni wyglądają tak samo i tutaj jest nepalski język oficjalnym, także oni też jakby tradycje mają podobne. Powiedział mi, że tą czapkę co noszę, to jak nie mam żony, to ten szef, który tutaj jest, musi być z lewej strony, a jakbym miał żonę, no to wtedy z prawej strony. Jestem już na stacji, teraz muszę znaleźć tylko numer swojego jeepa. Mam trzy osiem dziewięć siedem. Pewnie będę musiał podpytać, bo tutaj nie widzę żadnych numerów. Nie wiem, czy to rejestrację chodzi, czy jakieś numery mają powystawiane. Okazało się, że ten jest mój, który stoi tutaj na wyjeździe. Ma to też sens. Można tutaj sobie bilety kupić. Zobaczcie, tak się nazywa tutaj. Mm, o, patrzcie, to będziecie widzieli, jak będziecie chcieli tu przyjechać, zobaczycie, skąd tutaj jeżdżą. West Sikkim i South Sikkim. Patrzcie, o, odsłoni kolega. Może wam się przydadzą te nazwy, no to stąd odjeżdżają te jeepy. Kolega już wziął nasze plecaki, mój już tam leży na górze. Na razie nie będzie pewnie przykrywał, bo mamy piękną pogodę dzisiaj. Jak jechałem z Darjeeling tutaj do Gangtok, no to musieliśmy przykrywać, bo deszcz padał. Ostatnio też jechałem tutaj z tym miejscem z przodu, więc tutaj miałem możliwość nagrywania z przodu i przez okno i coś tam nagrywałem.
No ale niestety już nie było miejsca i mam teraz miejsce za kierowcą tam z tyłu. Kierowca już mnie pogania, żeby siadać. Tutaj na tej kanapie cztery osoby siedzą. Cztery dziewczyny, na szczęście, na szczęście nie jakieś duże, także trochę miejsca dla mnie tu zostało. Nawet lepiej niż punktualnie, bo wyjeżdżamy dwie minuty przed czasem. Widzę, że tu na początek jakieś korki przy wyjeździe z miasta. Po drodze jeszcze tankujemy naszą furę, trzy dziewięćdziesiąt wychodzi za diesel. Mamy teraz przerwę śniadaniową trzydzieści minut, tylko że tutaj się zrobił mały problem, bo wyjechaliśmy, okazało się, że ze z tego stanu Sikkim, a żebym ja tam mógł wjechać do tego stanu, to potrzebuję pozwolenie. I jak wyjeżdżam, też potrzebuję pokazać te pozwolenie, które mam i mam pieczątkę wjazdu i powinienem dostać pieczątkę wyjazdu z tego stanu. Okazało się, że wybraliśmy inną drogę, były trzy drogi. Jedną przejechaliśmy, ja patrzę na mapę, no nie pojechał. Drugą przejechaliśmy, mówię, kurde, trzecia droga, to wyjedziemy z tego stanu. I wyjechał i nawet się nie zatrzymywał na granicy. Nikt go w ogóle nie kontrolował, bo tutaj po prostu trzeba zajechać tam, zgłosić się samemu. E, więc ja już jestem poza tym stanem, nie mam pieczątki, a za jakieś tam godzinę będziemy znowu wjeżdżać do tego stanu i, i nie wiem, jak oni podejdą do tej sytuacji, bo ja wyjechałem i znowu wjeżdżam. Czy będę znowu musiał robić pozwolenie, czy będę musiał wracać tutaj po pieczątkę? Zamówiłem sobie obiad w restauracji. Nie jestem jeszcze mega głodny, ale zjem sobie obiad, bo nie wiadomo, ile na tej granicy ja tam spędzę. A dzisiaj obiad będę jadł z kolegą. Patrzcie. Śpi sobie piesek. Jest już moja porcja, no nie za mała jak na to, że nie jestem głodny. Tutaj mam kurczakowe curry, ryż, tutaj jakieś warzywa, i tutaj sabji, czyli też jakieś warzywa, też jakiś dal. No i do tego ogórek, cebula, tu limonka, chili. Kolega już chyba najedzony, bo widzę, że teraz to śpi. To było pyszne tali, aż się zastanawiam, dlaczego tak rzadko to tutaj jadam, bo w jednym daniu macie, no może jedną miskę sosu curry, zależy jaką weźmiecie, kurczakową Albo warzywną, ale też z innych miejsc, mięs też robią. No i dodatkowo macie różne warzywa, różne sosy. Zjedzone to jedziemy dalej na granicę z Sikkim z powrotem. No jestem ciekawy, jak oni do tego podejdą. Chłopaki coś tam się dopytywali i powiedzieli, że nie muszę wychodzić, nie muszę nic pokazywać, bo z powrotem przekroczyliśmy rzekę, jesteśmy w stanie Sikkim. A też nikt nie sprawdzał samochodu. Widzieli, że wjeżdżam. Może wiedzą, że to taki transport zorganizowany, ale raczej nie, no bo wtedy też miałem zorganizowany i musiałem wychodzić. Tam, gdzie ja byłem teraz, no to się parasolki nosiło, bo padało, a tutaj jest tak ciepło, słońce świeci, że kobiety noszą parasolki, patrzcie, ale przed słońcem. Zjechaliśmy na wysokość trzysta metrów nad poziomem morza, a byliśmy prawie tysiąc sześćset. Mieliśmy powoli jechać już w górę, no i jakiś korek nam się zrobił. Wszyscy powychodzili, ponoć gdzieś tam drogę robią, więc chwilę tu pewnie postoimy. O, jakiś wybuch, słyszycie? Słyszycie te wybuchy? Właśnie wysadzają gdzieś drogę. Ciekawe, czy coś będzie widać. Słyszycie, jak strzela? Może mi się uda coś zobaczyć tutaj. Tam coś robią, ale nie widać tutaj. No. Bo to jest wszędzie skały są, więc oni to muszą powysadzać. Zbieramy się. Był już gwizdek, bo tam ktoś stoi i pilnuje w kamizelce. Tutaj wojsko pilnuje, albo policja. Widziałem tam na dole, że tamę budują, ale tam nie będziemy przejeżdżać. Wjeżdżamy w jakiś tunel. Ej, no z zakrętem tunel, bo przeważnie to są proste tunele. I już wyjeżdżamy. Będzie widać tamę? O, patrzcie, tam budują tamę.
Dojechaliśmy do miejscowości Genjin i powiem wam, tak jak mówił, cztery i pół godziny i w cztery i pół godziny dojechaliśmy, równiutko. Jeszcze tylko odbiorę swój plecak i idę złapać jakąś taksówkę albo takiego samego jeepa, która zawiezie mnie do Pelling. Tutaj to się dopiero zaczyna jakiś załadunek albo rozładunek. Więc już mnie jedna hiena taksówkowa dopadła, mówi, że za mnie zawiezie mnie za pięćset, a ja tutaj przyjechałem za czterysta pięćdziesiąt, więc ja biorę jakąś taką taksówkę, e, gdzie się dosiądę, po prostu się czeka, się zapełni i jedzie, zaraz podpytam. Mam już taksę tutaj za siedemdziesiąt rupii, czyli za trzy złote, a tamten chciał pięćset. Samochód szybko się zapełnił, dosłownie trzy minuty i jedziemy. Niecałe dwadzieścia minut i jestem. O, właśnie myślałem o tym, czy jest tutaj bankomat. Wczoraj wybierałem trochę więcej pieniędzy tam u siebie, ale widzę, że jest. S B I, jak będziecie, pamiętajcie, nie pobiera prowizji. Ale jeszcze mam na pieszo trzynaście minut do swojego hotelu, więc idę spokojnie, ale na pierwszy rzut oka, i też o tym czytałem, że tutaj jest bardzo mało turystów, że ludzie wybierają bardziej te turystyczne miejsca, tak jak u nas Zakopane, a w te mniejsze miejscowości mniej ludzi jeździ, no to tutaj jest tak samo ponoć. W Gangtok to wszędzie turyści byli, a tutaj nikogo nie ma. Tutaj widać jakieś restauracyjki, hotele lokalnie, fajne kolorki, te niebieskie, te flagi. Jest już jakaś restauracja, więc muszę takie rzeczy sobie tutaj zapamiętywać. Bank jest, bankomat jest, stacja benzynowa jest, właśnie tutaj przyjechał samochód dotankować. Także to nie taka dziura, jak ja myślałem. Zastanawiałem się nad tym już kilka razy i jeszcze nie dopytałem. Dużo jest takich samochodów, gdzie wożą wodę i właśnie zastanawiam się, czy oni dowożą. O, tam zobaczcie, następni tak samo, w takich bańkach wożą wodę. E, I co? I co to oni po prostu hotele sobie pompują czystą wodę do siebie? Może tak być, że tutaj nie ma wody i po prostu z takich cystern albo właśnie z takich baniaków woda jest pompowana. Tutaj widzę, że jest jakaś lokalna restauracja, to coś dla mnie. Jeszcze nie jestem głodny, ale takie lubię, więc tu pewnie zawitam, sprawdzę, jakie mają menu. Widzę garnek już od momosów. To już któryś z kolei widzę, że budują nowy hotel, ten dość wysoki. Albo jakiś remont. Nie, to nowy hotel, ten też wysoki obok. Tutaj są jakieś kolejne sklepy. A tutaj? Tu też jakiś warzywniak. Ale sklepu jeszcze z alkoholem nie widziałem. Bo mam coś do kupienia, ale to może gdzieś indziej znajdę. A mam coś do kupienia na prezent. Wczoraj miałem wam powiedzieć e, i zapomniałem. A sprawa wygląda tak, e, jak nas obserwujecie, to wiecie, że Marika e, do Polski poleciała na wesele brata. No, a że jest też nasza rocznica, no i nie mieliśmy się w tą rocznicę spotkać, tylko mieliśmy się spotkać tydzień czy dwa, czy nawet trzy po tej rocznicy gdzieś tam w innym kraju.
A ja postanowiłem, że zrobię niespodziankę Marice i kupię bilety, bo ale też tego nie planowałem. Tak sobie sprawdziłem i akurat trafiły się bilety z Kolkaty do Warszawy Katarem za tysiąc dwieście złotych około, plus minus. Także to była dobra cena, wydawała mi się, więc zrobię Marice niespodziankę i wyląduję w dniu naszej rocznicy. Więc myślę, że będzie miała zaskoczenie. I znalazłem też taki właśnie kawowy rum. Fajny. On fajnie smakuje, więc też zabiorę to jako na prezent. Mój hotel to na końcu tej wioski. Zobaczcie, tutaj nikogo nie ma. Ten też nie wygląda na turystę, tylko bardziej na lokalnego. Te hotele tutaj się budują. Co chwilę jakieś widać, tam słychać jakieś remonty. Ale tu turystów nie ma. A mówię to też o tej niespodziance tutaj w filmie, bo wiem, że jak już nagram Marikę, Mariki reakcję, albo, albo już przyjadę po prostu i zrobię jej tą niespodziankę, no to tego filmu jeszcze nie będzie, więc wiem, że to tutaj jakby nie spalę tym. Jest mój hotel, opinie ma różne, powiem wam tak, ma pięć gwiazdek, kilka i kilka jednych gwiazdki, także wszyscy zachwycają, wszyscy mówią, że do dupy, także ja idę sprawdzić. Był najtańszy, sto złotych za dwie nocki. Tak wygląda mój pokój za pięćdziesiąt złotych za dzień, czyli stówkę dam, bo zostaje tutaj dwie nocki, czego chcieć więcej, telewizor, łóżko też duże, dwójka, to ja jeszcze zamówiłem sobie te, zaraz wam pokażę, prześcieradło jeszcze jedne, bo tutaj śpi się pod tym kocem, a wątpię, żeby oni ten koc tutaj prali. A tak jeszcze wygląda łazienka, też spora, tam jest kibel, prysznic, ciepła woda, także fajnie to wszystko wygląda. Była chwila relaksu w pokoju, ale powiem wam, siadłem na te łóżko, tutaj te światło takie nie za mocne i lekko odpływałem już przez tą nockę, co się nie wyspałem dzisiaj. I tutaj powinienem mieć piękne widoki i też powinienem mieć widok na Kanchenjungę, ale niestety, no widzicie to, co tu jest. Jakieś mleko znowu. Miałem iść tutaj na taki szklany most. On jest taki dość spory, fajnie to wygląda, fajne widoki można podziwiać. Ale jak wyszedłem, zobaczyłem te mleko tutaj całe. Zresztą patrzcie, tam, tam nic nie widać. A o to chodzi, żeby właśnie z tego miejsca, bo to jest takie odkryte miejsce i było widać te góry i te wszystkie też doliny. Więc nie wiem, czy jest tam sens iść, bo tam mam jeszcze prawie trzy kilometry, żeby tam iść. Więc myślę, że sobie to dzisiaj odpuszczę i spróbuję jutro. Dam szansę tej pogodzie jutro. A dzisiaj po prostu zeksploruję sobie miasto, jakieś nowe smaki może poznam. Policja idzie działać, zaraz komuś koło zablokują. W tym mieście i ogólnie w tych małych miejscowościach to tutaj za wiele nie ma co robić. Są takie miejsca, gdzie się jedzie zobaczyć coś, ale główną atrakcją jest właśnie ten widok. No i ja siedzę sobie tutaj na ławeczce i co chwilę ktoś tu podchodzi do mnie, zagaduje właśnie, o, mam tutaj też nowego, nowego kolegę. Mam też dwóch policjantów, kolegów tam. Tam jest posterunek policji, o tam, tam. Więc ja sobie zamówiłem herbatę. Coś mi się wydaje, że ten policjant szykuje się na ruch, albo go nie będzie w tej miejscowości. W tej miejscowości jest mały ruch. Zresztą dzieciaki już są teraz po szkole i tutaj tych samochodów nie widać. Zresztą widać, że bezrobotny. Obszedłem w tym mieście, chciałem powiedzieć mieście, miasteczku, wiosce, dwie ulice, a nawet jedną, bo ona idzie tak w dół. Także wracam już do hotelu. Tutaj też się trochę zimno robi, bo wyjechaliśmy prawie pięćset metrów wyżej niż miałem tą przesiadkę. Przyszedłem do restauracji zjeść kolację i wcześniej byłem tutaj zobaczyć menu, ale wcześniej nie widziałem też dzieci tutaj, a taka dziewczynka przychodzi do mnie i mówi: What do you want to eat? <laughs> Pozdrawiamy. Tak, o.
Także o, ludzie tutaj bardzo życzliwi ludzie, a tym bardziej jak ja noszę jakieś takie rzeczy nepalskie, czyli czapkę, mam też szalik, także są bardzo życzliwi. I przyszedłem na tali, dzisiaj tali jadłem na obiad, jak jechałem w tą stronę, bardzo mi posmakowało, więc postanowiłem, że sobie tutaj dzisiaj też zamówię. A co najlepsze, że tutaj jest od razu napisane w karcie. Oni nie wszędzie piszą, ale zazwyczaj jest dziewięćdziesiąt procent jest taka zasada, że jak weźmiesz sobie tali, no to masz ryż nielimitowany, dodatki nielimitowane, te sosy nielimitowane, które oni dają, tak póki się nie najesz, to oni będą ci przynosić. Zaraz podejrzę, jak tutaj gotują moje tali, patrzcie. O, ten sos, ten sos naprawdę wygląda już dobrze. Widać, że tłusty, ale e, widzę po konsystencji, że będzie dobry. Tutaj młoda dziewczyna robi też placki, bo nam chłopaki też placki zamówili jeszcze. I patrzcie, te wszystkie warzywa będą tutaj u mnie też lądować. I tu jeszcze jest, to mi wygląda na dal. Patrzcie, dal to jak taka grochuwa, jak zastygnie, trzeba ją dobrze podgrzać. No i tutaj też jest jakiś farsz albo warzywa. Powiem wam tak, o właśnie, chłopaki są w dobrym humorze, więc poszedłem kupić tutaj taką, o, większą piersiówkę, więc posiedzimy sobie i zmęczymy. Coś tutaj narzekają, że oni tu jakieś piwo, tylko coś tam, ale zaraz ich namówię. Przed jedzeniem jeszcze trzeba ręce umyć, bo wiadomo, tutaj będę jadł dzisiaj łapkami. O, tutaj właśnie od razu mają cały dom. Gdzieś tutaj ponoć jest łazienka, żebym się nie pomylił, to pewnie jakieś pokoje. Tu jest łazienka, a zlew gdzie? Tu jest kibelek, tylko zlewu nie widzę. Aha, ręce się myje tutaj. Tutaj też jest mydło, no i woda z beczki. Tak wygląda moje jedzenie, to jest moje kurczakowe curry. Mam do tego sporą porcję ryżu, tutaj mamy dodatki, wszyscy będziemy się dzielić tymi dodatkami. Patrzcie, chłopaki jedzą już łapkami, wszyscy. Oni tu nie chcieli pić, więc tutaj z właścicielem się napiję. Tak. Była taka impreza z chłopakami, że ten jeden, który z nami siedział, no to jest kierowcą, więc mówi, ja cię odwiozę do hotelu, nie ma problemu, więc no zbieram się. To jest moja taksówka do domu, proszę bardzo. O, thank you so much. Chłopaki jeszcze mi włączyli nepalską muzykę, żebym się poczuł jeszcze bardziej lokalnie.
अब तिम्रो नि बङ्गाली भएको भए।
Okej, jestem, chłopaki mnie odwieźli, idę już do pokoju. Tutaj, tak się nazywa mój hotel.